Ja chciałem, panie redaktorze, nawiązując do tego, co pan mówi zawsze o spiskowej teorii dziejów, to żebyśmy tak sobie szczerze porozmawiali, jeśli chodzi pana opinia na temat rządu światowego, masonerii, tych grup, które w sposób zakulisowy manipulują, które faktycznie rozdają karty i chodzi też o grupy te nacisku związane z międzynarodową finansjerą, czyli Rockefellerowie, czyli te osoby, które czerpią pewne korzyści z konfliktów zbrojnych, no to jest, i które jakby tak pod stołem rozdają karty.
Tak.
I teraz pytanie jest takie, czy na ile my jako taki Dawid w starciu z takim Goliatem, a jeszcze w nawiązaniu do tego, że przecież tutaj toczy się taka wojna kulturalna, czyli taki nowy kulturkampf, czyli no marksizm jest w natarciu w tej chwili. I to Unia Europejska jest niczym innym jak emanacją, nową emanacją marksizmu, w takiej zawoalowanej formie. To jest zjadliwa bardzo. I w tej chwili ja uważam, że my jako Polacy, sytuacja nadeszła taka, że musimy bronić i walczyć o imponderabilia, bo nie dość, że się bezkarnie atakuje Polskę i oskarża o współudział w Holokauście i o to, że byliśmy też współwinni tym mordom na Żydach i poza tym atakuje się Kościół katolicki, na co my jako Polacy nie możemy sobie pozwolić, a jesteśmy jakby uwiązani, bo wiele ludzi jest uwiązanych kredytami, mają pracę, boją się stracić pracę. I jest to sytuacja gorsza moim zdaniem niż w czasach PRL-u, bo w PRL-u sytuacja była jasna. Tam przeciwnik był jasno zdefiniowany. Natomiast w tej chwili dużo ludzi jest poprzez ten relatywizm moralny, który się poprzez media sączy, oni nie potrafią odróżnić prawdy od zła. Jeśli ktoś jest katolikiem, tak na przykład ja, i ma pewne oparcie i opieram się na dekalogu i na tej tradycji chrześcijańskiej, nawet judeo-chrześcijańskiej, na tradycji antyku, na prawie rzymskim, bo na tym się opiera nasza cywilizacja. I w tej chwili się atakuje to w taki sposób. Atakuje się w sposób perfidny, bo przecież ta migracja to też jest, mówiąc pańskim ulubionym terminem, spiskowa teoria głosi to, że to migracja jest prowadzona celowo po to, żeby wywołać destabilizację i żeby walczyć z chrześcijaństwem i walczyć z państwami narodowymi poprzez wprowadzanie multikulti. Czyli to jest atak na państwa narodowe. To jest poważny problem teraz. Czy pańskim zdaniem ta grupa państw środkowoeuropejskich, czy ta koncepcja, czy my jesteśmy w stanie w tej chwili jakoś się temu przeciwstawić? Czy możemy prowadzić samodzielną politykę, taką niezależną?
Czy nie należałoby w takim razie wyjść z Unii, zrobić polexitu faktycznie i dążyć do tego, czy jest zasadne wchodzenie polskich Polaków do Unii, przedstawicieli prawdziwej prawicy, bo ja uważam, że prawdziwa prawica to jest właśnie na przykład Konfederacja, to co się w tej chwili tworzy nawet. Czy nie lepiej bojkotować Unię jako taką, bo ja osobiście byłem przeciwnikiem Unii od początku, głosowałem przeciwko Unii i nigdy nie uważałem, że Unia Europejska, mimo tego, że Kościół katolicki też w pewnym momencie może nie popierał wprost, ale dawał do zrozumienia, nawet Ojciec Święty Jan Paweł II mówił, że możemy coś zmienić w Unii Europejskiej, prawda? Bo uważał, że ojcowie założyciele opierali się na wartościach chrześcijańskich. Natomiast uważam, że jest to niemożliwością, żeby zmienić czegoś w czym, w takim tworze, które w tym, co w tej chwili Unia reprezentuje sobą, bo w tej chwili to jest już taki marksizm i taki agresywny marksizm, że my jako Polacy musimy bronić wartości i chrześcijańskich, no i wartości.
No dobrze, a to znaczy co robić konkretnie?
No właśnie pytanie, jak pan to widzi, panie redaktorze?
Co? Tak, pan poruszył kilka spraw.
Czy... Bo to są takie tematy, które leżą mi na sercu, a Polacy się boją o tym mówić oficjalnie.
Tak, ale to jeśli pan pozwoli, to nie wszyscy, no niektórzy się nie boją. Poruszył pan kilka spraw, które mają ze sobą trochę wspólnego, ale i też się od siebie różnią w sposób istotny. Rząd światowy to jest, wie pan, moim zdaniem jeden z takich mitów, który znakomicie się nadaje do przykrywania rozmaitych operacji zwiadowczych podejmowanych przez państwa. To jest jedna sprawa. Druga sprawa to jest rewolucja komunistyczna, która się przewala przez Europę i Amerykę Północną. I tylko dlatego nie zdajemy sobie z tego sprawy, że ona jest prowadzona według innej strategii niż ta, którą my znamy. Bo my poznaliśmy strategię bolszewicką. Strategia bolszewicka się składała z trzech elementów. Gwałtownej zmiany stosunków własnościowych, masowego terroru i masowego duraczenia. No ona przyniosła rezultaty przerażające, ale na dłuższą metę okazała się nieefektywna. W związku z tym pod koniec lat 60. zaczęto odstępować od tej strategii. To był ten tak zwany eurokomunizm. I na rzecz strategii zaproponowanej jeszcze w latach 20. XX wieku przez takiego włoskiego komunistę Antoniego Gramsciego, który uznał, że Marks się pomylił i że ta strategia bolszewicka, która była dokładnym przełożeniem teorii marksistowskiej na praktykę rewolucyjną, Że te główne twierdzenie Marksa, jakoby byt określał świadomość, to na pewno nie jest uniwersalne, a prawdopodobnie w ogóle fałszywe. Gramsci zwrócił uwagę, że tak naprawdę to głównym polem bitwy rewolucyjnej powinna być sfera ludzkiej świadomości, czyli sfera kultury. I w tej strategii na pierwszy plan wysuwa się masowe duraczenie. Do tego stopnia posunięte, że bardzo wielu ludzi straciło już kontakt w ogóle z rzeczywistością. To duraczenie odbywa się przy mocy takiej piekielnej triady państwowego monopolu edukacyjnego, mediów i przemysłu rozrywkowego. I to duraczenie rozpoczęło się, bo to na naszych oczach trwa, od uzyskania panowania nad językiem mówionym. Żeby ludzie zaczęli się posługiwać takimi zbitkami pojęciowymi, takimi zwrotami, a potem zaczynają myśleć tak zgodnie z tym, jak się z tymi zwrotami, jakimi się posługują. Nie wiem, czy Państwo to się zaczęło od takiego niewinnego tego. Zniknęło z języka mówionego polskiego słowo kalectwo. Zostało zastąpione takim dziwolągiem niepełnosprawność. To tam w końcu, co to za różnica? Nikt nie będzie o to kruszył kopii, prawda? Ale potem poszło już dalej. Homofobia, ksenofobia, tam te różne takie mowy nienawiści już się pojawiły. Ten kotek łagodny zaczął wysuwać ostre pazury. I w tej chwili wchodzimy w etap surowości, bo komunizm bez cenzury i terroru długo wytrzymać nie może. Właśnie już nie może. I wchodzimy w etap surowości. I teraz Unia Europejska. Wie pan, Margaret Thatcher, która była osobą bardzo doświadczoną w polityce europejskiej i nie kibicowała polityce europejskiej, to tworzyła i światową, nawet ona była 11 lat premierem Wielkiej Brytanii. I ona powiedziała, że Unia Europejska to jest pseudonim niemieckiej hegemonii w Europie. Ja nic nie mam do dodania do tej opinii, po prostu tak jest. I teraz gdzie myśmy wstąpili? Otóż początkowo istniały wspólnoty europejskie, wspólny rynek, takie różne wynalazki. I te wspólnoty europejskie funkcjonowały według formuły konfederacji, to znaczy Związku Państw. Związku Państw.
Tymczasem w 1993 roku wszedł w życie Traktat z Maastricht, który zmienił sposób funkcjonowania wspólnot europejskich. Formuła konfederacji, czyli Związku Państw, została zastąpiona formułą federacji, czyli państwa związkowego. I od razu myśmy weszli, to w 1993 roku się to stało. Myśmy weszli do Unii Europejskiej 11 lat później, więc nie możemy się tłumaczyć, żeśmy nie wiedzieli, gdzie wchodzimy. Co to znaczy federacja? Państwo związkowe, to teraz od razu się pojawia pytanie, jaki jest status prawno-międzynarodowy państw członkowskich? Jeżeli mamy do czynienia z państwem związkowym, to żaden element tego związku nie ma niepodległości. Ma jakąś tam formę autonomii, ale niepodległości nie, a przeciwnie, podlega władzom państwa federalnego, którego część stanowi. Czy polexit? Wszystko można zrobić, tylko trzeba pamiętać o jednej rzeczy, że jak się rozpada jakaś większa całość, to pierwsze pytanie, jakie się pojawia, to jest pytanie o granice części, jakie się z tej całości wyłonią. A jeśli nawet nie o granice, to o to, jaką pozycję wyjściową będą miały człony tej całości, które się z niej wyłonią. I nie ulega wątpliwości, że państwa mądre i silne będą starały się poprawić swoją pozycję wyjściową kosztem państw słabych i głupich. I jeżeli zastanawiamy się nad tym, to najpierw trzeba państwo przygotować do tego, a Polska nie jest pod żadnym względem do tego przygotowana. Pod żadnym. Nie wiem, czy państwo wiecie, że ponad 80% prawa, jakie w Polsce obowiązuje, to są dyrektywy Komisji Europejskiej. Czy rządzi dobra zmiana, czy zła zmiana, to tak jest. To tak jest. I Polska nie ma tu nic do gadania. Kiedyś nawet tam dowcipni się tacy mówili, że właściwie po co 460 posłów w Sejmie, wystarczyłoby zatrudnić tłumacza jednego. No jeden to za mało, bo by się tam umarłby z przepracowania, ale 10 już by sobie dało radę. Byłoby taniej, a tak pod względem tym to było tak samo, tylko było taniej. I to jest druga sprawa. I wreszcie, wie pan, to imponderabiliów bronić. To jest ostatni szaniec. Ostatni szaniec, bo jak już nic nie można. Proszę zwrócić uwagę, w XVIII wieku straciliśmy państwo.
Ale ten okres niewoli był najowocniejszym okresem, jeśli chodzi o kulturę narodową. Właściwie wtedy dopiero tam ona tak dojrzała. Z tego wynika, że państwo wcale nie jest do tego potrzebne, żeby taki fenomen się pojawił. Więc to jest dla nas wskazówka, że to jest ostatni szaniec. Jeżeli już doszłoby do tego, że już politycznie nic nie można zrobić, to jeszcze można zrobić w tej formie, w tej dziedzinie, żeby naród nie stracił zdolności do tworzenia żywej kultury, bo jak tę zdolność utraci, no to w takim razie zdegraduje się, uwsteczni się do poziomu przednarodowego, do poziomu narodowości. I to nam właśnie grozi, bo czym się różni narodowość od narodu? Narodowość jeszcze nie jest politycznie zorganizowana, to znaczy jeszcze nie wytwarza szlachty, elit. Czesi są bardzo dobrym przykładem. Po bitwie pod Białą Górą czeska szlachta została wyrżnięta i Czesi otrzymali szlachtę niemiecką. No i tak przez 300 lat wegetowali. Dopiero w XIX wieku zaczęli odzyskiwać tę zdolność, zaczęli odtwarzać te elity swoje, własne. Nastąpiło odrodzenie narodowe czeskie. Czyli to można utracić, można to odrobić, albo nie można. I dlatego w Polsce taka walka jest z duchowieństwem katolickim. Tam religię to tam, wie pan, nikt tam z religią nie walczy, bo jakiś tam walczyć. Z duchowieństwem, w razie czego podstawią nam, wie pan, żywą cerkiew, tak jak w Rosji. Tylko z duchowieństwem, bo to jest jeszcze taka namiastka szlachty. I chodzi o to, żeby przed okupacją spodziewaną odciąć naród polski nawet od tej namiastki szlachty. Ten Bukowski, o którym wspominałem, opowiadał mi, za Jelcyna był wpuszczony, przyjechał do Rosji i był wpuszczony do archiwum KGB. I tam przekonał się, jak przeglądał tę dokumentację, że tam, gdzie Sowieci wkraczali, wszystko jedno do jakiego kraju, to od razu obcinali mu głowę. To znaczy likwidowali warstwę przywódczą. Jak to po rosyjsku jest tak zwanych zaczyńszczyków, czyli tych, co tam zaczynają, mogą coś zacząć. Od tych eliminowali bez litości. Obcinali każdemu narodowi głowę. No i on już był bez głowy, to tam można go było przerobić na konserwy dla psów nawet.
I my w tej fazie jesteśmy. W tej fazie jesteśmy. Pani tu się domaga ode mnie, żebym teraz wymyślił jakąś czarodziejską różdżką, machnął i... No nie ma tak, że czarodziejska różdżka. W XVIII wieku walka ze śmiercią państwa zakończyła się klęską, śmiercią tego państwa. I tak bywa. I tak bywa. 123 lata, 4 pokolenia w niewoli się ukształtowały. Ale proszę patrzeć, jak się ukształtowały. Taka kultura polska się rozwinęła, patriotyzm polski przetrwał właśnie dzięki takim ludziom, którzy nie opuszczali rąk, tylko robili swoje. Naród polski zachował zdolność do tworzenia kultury i zachował elity. I zachował elity. Nie utracił tej zdolności, dlatego przetrwał jako naród i jak tylko warunki się poprawiły, to odtworzył się politycznie, się zorganizował natychmiast. I oto, to jest, dlatego mówię, że to jest ostatni szaniec. To jest ostatni szaniec. Jak już by było całkiem źle, to jeszcze to możemy zrobić. Jeszcze to możemy zrobić, bo politycznie możemy zostać zwasalizowani, możemy zostać okupowani, może tu na części Polski i Ukrainy powstanie Judeopolonia, a dlaczego nie? Niemcy dostaną ziemię utracone, no i tym ich kupią, a na części Polski, Polska zostanie rozebrana, Ukraina już jest rozebrana, no to cóż to szkodzi połączyć pod żydowskim powiernictwem, połączyć te dwie części. Nie takie rzeczy się robiło, prawda? Więc musimy sobie zdawać sprawę, że to Polska się znalazła na skutek wieloletnich zaniedbań bardzo trudnej sytuacji. I tu czarodziejskich rozwiązań nie ma. Żadna dobra wróżka nie różdżką czarodziejską z tej sytuacji nie jest w stanie odwrócić, bo to za daleko to zaszło.